Ciche serce na każdy dzień. Ty sam, Jezu, uczyłeś nas o krwi i wodo, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. Te dwa promienie oznaczają krew i wodę. Blady promień oznacza wodę, która usprawiedliwia duszę. Czerwony promień oznacza krew, która jest życiem naszym. Szczęśliwy ten, kto w ich cieniu będzie żył. Niech Twoje serce, Jezu, zawsze będzie dla nas otwarte. Niech te promienie nieustannie spływają na nas. Jezu, ufam Tobie.